Paweł. Takie jest prawo, prawo ofiary za przewinienie. Jest to rzecz najświętsza. Na miejscu, gdzie zabiją ofiarę, co opalną, zabiją ofiarę za przewinienie. A pokropią jej krew z wierzchu do kołtarza. A kapłan złoży w ofierze cały jej tłuszcz, ogon i tłuszcz pokrywający wnętrzności. Obie nerki z tłuszczem, który jest na nich i na lędźwiach. I płat tłuszczu na wątrobie, który oddzieli wraz z nerkami. I kapłan spali to na ołtarzu jako ofiarę ogniową dla pana. To jest ofiara za przewinienie. Każdy mężczyzna spośród kapłanów będzie z niej jeść. Będzie spożywana na miejscu świętym. Jest to rzecz najświętsza. Zarówno do ofiary za grzech, jak i do ofiary za przewinienie odnosi się. Jednakowe prawo. Będzie ona należeć do tego kapłana, który dokona, dokonuje przebłagania. Do kapłana, który składa czyjąś ofiarę całopalną, będzie należeć skóra tej ofiary, którą złożył. Także każda ofiara pokarmowa opieczona w piecu i wszystko, co przyrządzone w rondlu albo na patelni, będzie należeć do kapłana, który ją składa. Lecz każda ofiara pokarmowa, zmieszana z oliwą albo sucha, będzie należeć do wszystkich synów Arona, do każdego w równej części. A takie jest prawo ofiary pojednawczej, którą będzie się składać Panu. Jeśli ktoś składa ją jako ofiarę dziękczynną, złoży z ofiarą dziękczynną pszaśne placki zmieszane z oliwą, pszaśne podpłomyki pomazane oliwą i placki z, oliw z, mąką, z mąki pszennej zmieszane z oliwą i smażone. Oprócz tych placków złoży jako ofiarę chleb zakwaszony wraz z ofiarą dziękczynną ze wszystkich ofiar pojednawczych. I z niego będzie składał panu po jednym chlebie. W każdej ofiary, jako ofiarę wzniesienia, będzie to należeć do kapłana, który kropi krwią ofiary pojednawczy, ofiar pojednawczych. Mięso z dziękczynnej ofiary pojednawczej należy spożyć w dniu składania jego ofiary. Nic z niego nie zostanie do rana. Jeśli jego ofiara jest darem ślubowanym lub dobrowolnym, należy ją spożyć w dniu jej złożenia, a to, co z niej zostanie, spożyją na zajutrz. Lecz jeśli ktoś z mięsa tej ofiary, coś z mięsa tej ofiary zostanie do trzeciego dnia, będzie spalone w ogniu, a jeśli ktoś zje mięso tej ofiary pojednawczej trzeciego dnia, nie zostanie przyjęta ani nie zostanie policzona. Temu, który ją złożył, będzie to obrzydliwością, a kto ją spożyje, będzie obciążony nieprawością. Mięso, które dotknie czegoś nieczystego, nie będzie spożywane. Nie zostanie spalone na ogniu inne mięso, zaś może jeść każdy, kto jest czysty. A ktokolwiek spożyje mięso z ofiary pojednawczej, którą należy do pana, będąc nieczystym. To taki człowiek zostanie wykluczony ze swego ludu. A kto dotnie czegoś nieczystego, nieczystości ludzkiej, lub nieczystego zwierzęcia, lub jego jakiejkolwiek, jakiejkolwiek nieczystej obrzydliwości, a spożyje mięso z ofiary pojednawczej, która należy do Pana, to taki człowiek zostanie wykluczony ze swego ludu. Pan powiedział jeszcze do Mojżesza: Powiedz synom Izraela, nie będziecie jedli żadnego tłuszczu wołu, owca ani kozy. Tłuszcz zwierzęcia padłego lub tłuszcz rozszarpanego może być używany do wszelkich celów, ale, nie spo, nie spo, nie spożywać, ale spożywać go nie wolno. Ktokolwiek bowiem spożyje tłuszcz zwierzęcia złożonego Panu jako ofiarę ogniową, ten zostanie wykluczony ze swego ludu. Żadnej krwi nie będziecie jeść we wszystkich waszych mieszkaniach, ani z ptaków, ani ze zwierząt. Każdy człowiek, który spożyje jakąkolwiek krew, zostanie wykluczony ze swego ludu. Pan powiedział jeszcze do Mojżesza: powiedz synom Izraela, kto będzie składał Panu ofiarę pojednawczą, nie przyniesie Panu swoją ofiarę za, ze swoich ofiar pojednawczych. Własnorecznie przyniesie Panu ofiarę ogniową, przyniesie tłuszcz wraz z mostkiem, aby kołysać Nim jako ofiarą kołysaną przed Panem. Potem kapłan spali tłuszcz na ołtarzu, a mostek będzie należał do Arona i jego synów. A prawą łopatkę oddacie kapłanowi jako ofiarę wzniesienia waszych ofiar pojednawczych. Kto spośród synów Arona będzie składał krew ofiar pojednawczych i tłuszcz, weźmie jako swoją część prawą łopatkę. Gdyż mostek kołysania i łopatka wzniesienia wziąłem od synów Izraela z ich ofiar pojednawczych i dałem je kapłanowi Aronowi, oraz jego synom od synów Izraela na mocy wiecznej ustawy. To jest część z ofiar ogniowych pana z powodu namaszczenia Arona i jego synów od dnia, kiedy przyprowadziłem ich, aby pełnili służbę kapłańską dla pana, o którym pan rozkazał, aby im dawano od synów Izraela w dniu, w którym ich namaścił na mocy wiecznej ustawy dla ich pokoleń. Takie jest prawo całopalenia ofiary pokarmowej, ofiary za grzech, ofiary za przewinienie, ofiary, za, ofiary poświęcenia i ofiary pojednawczej, które Pan nadał Mojżeszowi na Górze Synaj w dniu, kiedy nakazał synom Izraela, aby składali swoje ofiary na pustyni Synaj. Pokój z Wami wszyscy święci, pokój z wami.